Pojawiają się takie właśnie skojarzenia z takim kryzysem trochę tożsamości, nie? Bo ja jakimś byłem, nie? Byłeś jakimś i teraz już takim nie jestem, nie? I może się w nas pojawiać takie pytanie, no to dobrze, no to kim jestem, nie? I to jaki ja jestem, nie? To jest trudny moment, nie? Takiego uświadomienia sobie trochę, że żyłem jakąś iluzją o sobie trochę, o zakonie, o rzeczywistości, o mojej pracy, o jakichś relacjach, nie? To każdy może mieć jakiś taki inny tutaj wątek, ale no nagle po prostu coś nie działa, nie? Coś znika. I co zostaje? Do pytania o tożsamość, próba odpowiedzi na pytanie, kim jestem, nie?
Zwątpienia w swoją tożsamość, ale też ja w tym słyszę pokusa, żeby sobie nadać swoją tożsamość, a jednak jesteśmy zaproszeni do tego, żeby ta tożsamość, żeby tą tożsamość odkryć.
Tak, tak.
To jest jakiś taki scenariusz, tak mi się wydaje, częsty, nie? Że każde miejsce, gdzie ja uważam, taki chcę być i gdzie jest tam taki bardzo mój wybór, taki chcę być, to to ulegało później jakiemuś rozpadowi i ja musiałem zadawać sobie pytanie, najpierw był długi proces taki jakiegoś godzenia się z tym, że no jednak nie i potem no to kim?
Mm.
No i dopiero potem się jakby pojawiało takie, no to może sobie pozwolę odkryć, kim naprawdę jestem, a nie kim chciałbym być.